I zobaczmy, drogie koziorożce, jak u Was październik będzie chciał się przedstawić. Witam Was w moim słonecznym atelier, w mojej słonecznej przestrzeni energetycznej, aby i Wam to słońce przyświecało, aby i do Was dotarło i podtrzymywało to ciepło dla Was przez kolejne miesiące. Niech nie odchodzi, niech jeszcze będzie. Ja mam taką zagwozdkę, słuchajcie, jak sobie poradzić z tym zimowym klimatem, ponieważ nie chcę wchodzić w energię świętych Mikołaj i takich rzeczy, które są jakimiś bombkami i tym podobnymi scenografiami. Mam nadzieję, że lubicie te moje klimaty, które często gęsto nie nawiązują do tych okoliczności, które się dzieją gdzieś kalendarzowo, i że też czujecie się z tym dobrze. Więc póki mogę, to będę, słuchajcie, tutaj promować muszle, przestrzeń fal morza, słońca, no i tego, co naturalne. Zobaczmy, zerknijmy, jak październik dla Was, drogie koziorożce. A więc październik dla koziorożca. Co w październiku dla koziorożców może się tutaj chcieć pokazać? Na co karty chcą Was nakierować? W którą stronę ta energia może zmierzać w październiku dla Was właśnie, drogie koziorożce? Październik dla koziorożca. Odkryła się, to zostawiamy. Co stanowi wyzwanie dla Was w miesiącu październiku, drogie koziorożce? Co w tym wyzwaniu może być trudnością dla Was? Trudność w tym wyzwaniu dla koziorożców na miesiąc październik. Zalecana postawa w miesiącu październiku i rada. A rada na październik dla koziorożca. Pod spodem król buław, który Wam się pokazał. I powiem tak, dla niektórych koziorożców tutaj jakieś mocne kwestie, no, odnawianych, odwieszanych po może jakichś ciężkich decyzjach, czy jakichś siłowaniach się z, właśnie z decyzyjnością. Co do tego, czy podarować sobie jakąś przyjemność, czy podarować sobie jakąś radość, a niekiedy także taką związaną z odnowieniem no, jakichś takich, słuchajcie, romantycznych klimatów, a więc związków, które, czy relacji, które być może pamiętają jeszcze dawne lata.
Niekiedy wymagały jakiejś pauzy, no i chcą się być może na nowo reaktywować. A więc tutaj może się w niektórych koziorożcach pobudzać taka energia do podjęcia się decyzji, ruszenia ku czemuś, wzięcia życia za bary, czy też no właśnie postawienia siebie w pozycji takiego tutaj widocznego już na tej karcie króla buław. A więc może się w Was taka żądza tutaj pobudzać, może się w Was budzić taka potrzeba do tego, żeby bardziej działać, żeby być bardziej sfokusowanym na cel, zdeterminowanym, pewnym, no i szybkim, błyskawicznym i przedsiębiorczym. A więc taki klimat może Wam tutaj entuzjastyczny towarzyszyć, możecie czuć taką w sobie dużą, pobudzoną gdzieś także charyzmę do działania. Miesiąc pokazuje Wam się w karcie Asa Kielichów, a więc energia takiej, no słuchajcie, innowacji, głębi uczuć, emocjonalności wszelkiej, być może także inspiracji, która na bazie tych emocji, na bazie pewnych fajnych uczuć, emocji, spostrzeżeń, waszej percepcji, która w tym miesiącu może być bardziej intuicyjna, może Wam przyświecać. To słuchajcie, intymność to mm, karta macierzyństwa, to karta romantycznej miłości, rozwoju takiego w, także w kontekście dobrego zdrowia. A więc taki no, zryw do tego, żeby, żeby czuć się bardziej może w pochłoniętym, wchłoniętym także w coś, pobudzonym, jeżeli chodzi o wyobraźnię, o inspirację, o to także, co jest wyjściem niekiedy z jakiegoś przygnębienia, smutku, rozczarowania. A więc taka, taka ożywcza energia. Czuję tutaj takie, wiecie, ochlapanie się czystą wodą, nawet zimną wodą i odczuwanie takiej rzeźkości. A więc taka rzeźkość Wam się tutaj szykuje w tym miesiącu. Dla kogoś z pewnością na pewno, bo pamiętajcie, że oczywiście czytanie jest ogólne. A więc miesiąc skłania Was do tego, żeby po coś fantastycznego, optymistycznego po prostu, drogie koziorożce, sięgnąć, aby sobie podarować taką sposobność, taką duchowość, taki poziom, a przede wszystkim własnej gotowości do tego, co jest takie oczyszczone, co jest takie klarowne, co jest takie pobudzone, entuzjastyczne. No i mocno, mocno także dla Was gdzieś z Wami powiązane. Dla niektórych koziorożców powiem tak, ten miesiąc może skłaniać Was w kontekście tego, co te karty gdzieś tutaj w tle mówią, do takiej, no, odkrycia w sobie pewnych potencjałów, kochania siebie bardziej, zauważenia swoich potrzeb, bycia bardziej właśnie sfokusowanym na to, że ja jestem ważny, że nie wszystko dookoła, tylko właśnie moja osoba. Właśnie to, co dotyczy przede wszystkim mnie. Wyzwanie w tym miesiącu, które Wam się pokazuje, no właśnie, słuchajcie, piątka dysków. A więc jakaś, no taka deficytowa energia, to, żeby tych deficytów nie czuć, to, żeby nie czuć takiego wyautowania z jakiejś sytuacji. To może być na różnym tle, nie tylko, pamiętajcie, materialnym, jeżeli chodzi o pracę, czy to, co jest kwestią zarobków, ale także może być to po prostu w poczuciu takiego statusu, takiej No, takiego właśnie stania twardo gdzieś nogami na ziemi, bycia w jakimś środowisku, odczuwania, czucia, bycia, dostrzegania siebie jako ważnego tam, gdzie się jest. A więc możecie mieć taki gdzieś dysonans, jeżeli chodzi o to, czy, czy należycie, czy nie należycie, czy chcecie w ogóle tam gdzieś być, czy jesteście z tym za pan brat, czy to w ogóle jest dla was i czy to jest wam w ogóle potrzebne. No i tutaj wyzwaniem dla niektórych może być także taka kwestia, że ktoś nie będzie pogodzony z tym faktem lub nie będzie świadom tego, że tam, gdzie jest lub tam, dokąd zmierza, czy za czym się upiera lub co bardzo trzyma gdzieś yy, zaciekle w dłoniach i nie chce puścić, albo to coś już go puszcza, ale on też nadal się trzyma, jak wiecie, jak tonące brzytwy niekiedy. To może też pokazywać takie energie, które mogą być trochę szokujące, czy mogą być takie gdzieś z poziomu braku akceptacji, braku zrozumienia waszego względem tego, co się, co się dzieje. A karta mówi wyraźnie o tym, że nie stój pod drzwiami, do których nie należy pukać, pukaj tylko tam, gdzie wiesz, że, że warto i tylko tam, gdzie jest ten ku temu sens. Wyzwaniem może być dla ciebie, drogi koziorożcu, niewątpliwie to, żeby umieć faktycznie poprosić o jakąś pomoc, aby umieć zauważyć problem być może tego deficytu, gdzie on, w czym on tkwi właśnie. I to czytanie jest zbyt krótkie, żeby tutaj wchodzić głębiej w te, w te kwestie. Natomiast każdy z Was wie doskonale, co może stanowić gdzieś ten zapalnik, czy co może stanowić gdzieś ten taki problem jakiegoś braku, jakiegoś niedosytu, jakiegoś takiego, słuchajcie, takiej potrzeby czegoś, co miałoby być bardziej intensywne, czy czegoś, co miałoby być bardziej nasycone. To nasycenie gdzieś tutaj, ta kompletność mi się tutaj pokazuje jako wyzwanie dla Was, aby nie czuć dyskomfortu względem okoliczności, które Was dotyczą, w których jesteście, które, które Was doświadczają, czy w których Wy po prostu uczestniczycie, bo macie tam uczestniczyć właśnie po to, żeby pewne rzeczy przerobić, bo taki macie plan. I tutaj też o pewną być może akceptację w Was chodzi, aby pewne rzeczy zrozumieć, odpuścić i przejść dalej, być obecnym w kolejnym stadium, a tym kolejnym stadium jest ta teraźniejszość, a nie przeszłość i nie to, co się już wydarzyło. Trudność tego wyzwania na czym polega? No właśnie, kochankowie. A więc dla niektórych mogą być to sprawy międzyludzkie, mogą być to sprawy zespołowe, te sprawy personalne, które gdzieś mogą Wam doskwierać, jeżeli chodzi o różnice poglądów, o różnice kierunków, o pewną mentalność także niewątpliwie, czy chociażby zakres widzenia, patrzenia, pewną perspektywę w stosunku do tego, w którą stronę i jak, i w jakim tempie także ktoś zmierza. A więc tutaj takie dylematy mogą się Wam po drodze przydarzać. Możecie mieć w tym miesiącu gdzieś takie właśnie kompromisy chętne lub bardziej odległe do pokonania, które po prostu mogą także gdzieś determinować tą energię tego, tego braku, a więc tego, że tej pełni gdzieś nie ma, bo trzeba pójść, skłonić się ku jakiemuś kompromisowi. Czasami jest to wybór, który jest tymczasowy, czasami jest to decyzja, która tylko jest na chwilę, czasami jest to takie wejście, słuchajcie, po to, żeby coś załatać, jakąś dziurę. Mówię tu o kwestiach finansowych chociażby, a więc ten miesiąc może Wam sprzyjać do tego, że złapiecie jakąś okazję, złapiecie jakąś chwilę, zajawicie się czymś, ale to może nie być zbyt głębokie, to nie musi być bardzo duchowe, ale przynajmniej wystarczające na tyle, żeby, no właśnie, żeby chwilę pobyć w, na takim no, poziomie bardziej bezpiecznym, który Wam na, być może w tym miesiącu będzie bardzo potrzebny. Co jest, słuchajcie, postawą, która jest Wam proponowana na ten miesiąc? Paź, paź mieczy. Paź mieczy, a więc ciekawość. Ciekawość, żeby ją mieć, żeby ją czuć, żeby być takim, no właśnie, chętnym o zdobywanie informacji, o czujność pewnego rodzaju, do tego, żeby można było mm, oczywiście się uczyć na drodze swoich doświadczeń, ale żeby ta nauka nie była mozolna, ciężka lub zdublowana o to, co już wiecie, żeby tych błędów po prostu gdzieś nie powtarzać. Może też to być taki miesiąc dla niektórych koziorożców, który właśnie będzie chciał trochę mm, pukać do waszych drzwi z tymi gdzieś zaszłościami, które były tym błędem, aby zobaczyć, czy nadal w to brniecie, czy nadal powtarzacie gdzieś te schematy, czy wasze wybory nadal bazują na tym samym poziomie, czy no, macie w sobie tę siłę i właśnie tę ciekawość do tego, żeby odkryć siebie w zupełnie nowym, innym, bardziej może okazałym, bardziej innowacyjnym czy klarownym albo natchnionym anturażu. A więc taka rada dla Was w kwestii postawy, aby zachować w sobie taką potrzebę, aby pobudzać sobie ten entuzjazm, aby także czuć logikę w tym wszystkim, a więc odwoływać się przede wszystkim w tym miesiącu do tego, co ma ręce i nogi, co jest logiczne, co nie jest w żaden sposób abstrakcyjne, ale co Was zaprasza do tego, co jest możliwością, a nie co Wam tę drogę zamyka czy utrudnia. A więc taka Wam się postawa e, mocno spostrzegawcza krystalizuje na ten miesiąc, aby być spostrzegawczym, aby być wnikliwym, aby być ambitnym przede wszystkim także. A więc nie umniejszać, nie rezygnować z siebie, brnąć, iść ku temu, co jest bardziej. A ostatecznie rada, która Wam się pokazała, to diabeł. No słuchajcie, ogniste, ogniste e, energie. I dobrze, bo diabeł mówi o tym, wyrwij się spod, no, spod jakiegoś kieratu, wyrwij się z jakiejś opresji, wyjdź z jakiegoś niekomfortowego dla siebie położenia, które cię hamuje, które tobą manipuluje. Może to być też taka rada, słuchajcie, trochę kontrowersyjna bym powiedziała gdzieś przy tym paziu, żeby być trochę bardziej sprytnym, jeżeli chodzi o no, stawiane kroki w tym miesiącu, a więc żeby się trochę tak nie poddawać, nie ulegać sytuacjom w taki oczywisty sposób, tylko właśnie działać z poziomu swojego własnego, takiego wewnętrznego sprytu, który nie chce nakłaniać Was, żeby był negatywny i manipulacyjny, ale może gdzieś tutaj się kryć taka, taka gdzieś nuta rady, żeby, no właśnie, żeby wykorzystać ten miesiąc do tego, co miałoby Wam pomóc, a nie zaszkodzić, co ma być dla Was bardziej namacalne, jeżeli chodzi o efekty tego powietrza, które w tym, w tym paziu się pokazały, a więc nie tylko rozważania i nie tylko myślenie, ale także wdrażanie tego w życie, a więc chociażby mówimy tu o kwestiach finansowych, więc jeżeli szukacie pracy, czy jesteście otwarci na nowe drogi w waszej kariery, to także jest tutaj pokazane nie, nie schodź o piętro niżej, tak? A więc walcz o to, co jest, co jest bardziej intratne, co ci daje ten ogień do tego, żebyś chciał tam chodzić, czy do tego, żebyś miał, chciał się sprawdzać, a więc myśl, myśl bardziej ambitnie, myśl bardziej perspektywicznie w stosunku do samego siebie i przede wszystkim być może o sobie właśnie w tym miesiącu. A więc miesiąc mówi do ciebie, drogi koziorożcu, uwolnij się i idź w stronę tego, co jest ukochane, co jest ukochane, co jest radosne, co jest czyste, a nie toksyczne czy zmanipulowane. Nie wyciągnęłam dla Was karty przewodniej, słuchajcie, a zobaczmy, jak karta przewodnia będzie chciała się odnieść do tego miesiąca. A więc dla koziorożca miesiąc październik. No i zobaczcie, tu nie ma przypadku. Jest przesłanie, które bardzo mocno kompatybilne jest z tymi kartami. Ja zawsze wyciągam na początku, żeby właśnie też zobaczyć, co tarot później dopowie. No ale fajnie, fajnie się pokazało. Szukaj możliwości, szukaj, a więc jesteś w idealnej fazie ku nowemu początkowi. Łatwo będzie Ci opanować nowe sytuacje, nie zaprzeczając swojej przeszłości. A więc tu gdzieś ta przeszłość, te deficyty, umiejętność zracjonalizowania pewnych kwestii, umiejętność odcięcia się od tego, co złe i umiejętność przede wszystkim chwycenia za, za swoją nową wizję i nie tylko taką, wiecie, inspiracyjną, ale taki przebłysk myśli, który Wam po prostu taka, taką ostrość widzenia tutaj wyczuwam, że gdzieś będą koziorożce w tym miesiącu bardzo takie sprytne, bardzo takie ciekawe siebie, ciekawe nowych ludzi, nowych możliwości, otwarte także na tą ciekawość i z ciekawością podchodzące do wielu spraw, ale również dające siebie odkryć tym, którzy także z tą samą energią pasji w stosunku do Was mogą podchodzić. A więc bardzo, bardzo fajny miesiąc Wam się szykuje, jeżeli tylko się zmobilizujecie na to, co jest przestrzenne, na to, co jest nie krótkowzroczne, a bardziej może nie tyle obiektywne, co takie nowe narodziny, takie poczucie w sobie tej siły. Tak gdzieś tutaj czuję ten miesiąc dla Was. Jaka transformacja? Jeszcze zobaczmy, czy się to potwierdzi dla koziorożców. A więc w którą stronę powinnyście lub będziecie transformować, drogie koziorożce? Koziorożec w październiku. Koziorożec w październiku.
Pokazała Wam się ochrona podczas rytuałów, a więc jeżeli stosujecie jakieś rytuały, jeżeli stosujecie tego typu no, jakąś tam ingerencję w, w energię swoją oryginalną, to może ten symbol Wam pomóc w ochronie siebie, a więc zawsze, jak mówi karta, miej ten symbol pod ręką podczas wykonywania rytuału. Oznacza to, że możesz dodać coś pożytecznego i wzmacniającego dla siebie, co pochodzi ze źródła wszelkiego istnienia i ma czyste intencje. A więc mówiąc najprościej, dzięki temu symbolowi jesteście w stanie przywołać albo zabezpieczyć proces, że to, co podczas tego rytuału ma Wam przynieść czyste intencje, faktycznie tymi czystymi intencjami będzie. Kierunek tego przesłania mówi, aby umieścić tę kartę, czy też ten symbol przy zapisanych rytuałach i pokusić się o wizualizację tego znaku właśnie wtedy, właśnie w tym miejscu, właśnie w tym czasie, w którym, w którym przeprowadzany jest ten rytuał. A więc można też pomóc sobie poprzez wsparcie namalowanym jego symbolem gdzieś przy sobie, na sobie, czy poprzez wizualizację albo no, taką komunikację wizualną, otaczania się tym symbolem chociażby w postaci znaku, fotografii, tapety na telefonie, no wiecie, tego, co jest gdzieś w okolicy waszego wzroku tak na co dzień. A więc to jest taki znak ochronny, jeżeli chodzi o to, co bywa wysyłaną intencją do kosmosu, aby ona faktycznie miała tę moc, czy to od Was, czy od innych płynąca. Pozwólcie sobie na to, żeby no właśnie, ochronić siebie w tym miesiącu, bo i również o tym mówi cały przekaz ten tarotowy, aby siebie chronić, aby być czujnym i uważnym w stosunku do energii, które kompletnie nie są Wam potrzebne, a powinniście tylko i wyłącznie patrzeć i wybiegać w stronę tego, co Wam serce dyktuje, co budzi w Was pasję i radość, a nie tylko i wyłącznie, pamiętajcie, chcieństwo. Trzymajcie się, do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnych czytaniach. Hej!